Dobra, drodzy Państwo, mamy Fiata Punto, dwucylindrowy silnik 0,9 litra pojemności i wymieniamy sprzęgło. I z ciekawych rzeczy to jak ściągnąłem skrzynię, to zobaczyłem, że coś jest nie tak, bo strasznie jest opierdolony ten wałek tak dookoła, więc coś tam się złego wydarzyło, jakieś historie tutaj się dzieją, nieprawdopodobnie złe, dlatego zdemontujemy sobie docisk i tarczę i zobaczymy, co się stało. Mam takie dziwne wrażenie, że ta dwumasa jest rozpierdolona. Tak stawiam na ten moment, coś tak... Czuję to w kościach, czuję w kościach, że jednak dwumasa będzie do robienia. A oto mojego szwagra wóz, to bym chciał mu zaoszczędzić, mówię, kurwa, może to nie będzie ta dwumasa. Ta dwumasa się rozleciała. Zobaczcie, łożysko dwumasy się rozpierdoliło na kawałki. Niestety. To już przy zdjęciu to łożysko już tak wystawało. No i koniec. To łożysko po środku się rozsypało i to ciężko jakoś chodzi. No i chuj, dwumasa z Karsu leci na zniżkach. O, włączyłem lampę. Zobaczcie, to jest takie przyszlifowane, przypiłowane. Tak dosyć nieregularnie, jakby o coś to tam szarpało, zahaczało. Tu